Hej, dzisiaj pokażę, jak zarządzać biblioteką Steam. Klikamy zakładkę Library. Mamy tu różne gry. Klikając na Games możemy również wyświetlić różne narzędzia albo tylko narzędzia. Ja zaznaczę gry. Następnie możemy tutaj wyszukać daną grę oraz poszukać dany, daną grę poprzez kategorię, na przykład multiplayer. Następnie możemy, klikając prawą, prawym przyciskiem myszy na grę, dodać ją do ulubionych albo ją stamtąd usunąć. Następnie możemy też dodać ją do różnych grup, na przykład strzelanki, albo możemy ją tam samą również usunąć. Następnie klikając prawym przyciskiem myszy na daną grę i klikając Manage, możemy również ją odinstalować, usunąć z naszego konta oraz zobaczyć, w jakim folderze jest ona zapisana. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli film był przydatny, proszę o subskrypcję oraz lajka.